Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w 106 odcinku z GTA 5 Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie sprawdzimy teorię o tym, czy da się uratować doma. Zanim jednak przejdziemy do sprawdzania tej teorii, to chciałbym, żebyście w komentarzach pisali propozycje legend i teorii, jakie chcielibyście, żebym sprawdził w tej serii. Przed tym jak napiszecie komentarz ze swoją propozycją, upewnijcie się, czy już takiego filmu nie ma na kanale, ponieważ odcinków z tej serii jest ponad 100, więc możliwe, że wasza propozycja została już przeze mnie sprawdzona. Jeżeli jednak jej nie było, to śmiało piszcie w komentarzach. Jeżeli będą ciekawe, to na pewno je sprawdzę, a teraz intro. Zajmę wam jeszcze chwilę, ponieważ ostatnio na kanale pojawia się mnóstwo nowych widzów, co bardzo mnie cieszy, a przypominam, że cel na ten rok to 100 tysięcy subskrypcji, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to fajnie by było, jakbyście zasubskrybowali. Nie zapomnijcie także zostawić łapki w górę pod tym filmem, ponieważ jest to dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania, a także pomaga to w rozwoju kanału. Żeby osiągnąć cel na ten rok, potrzebuję waszego wsparcia, a także pomocy. Ale to tyle, a teraz przechodzimy do sprawdzania dzisiejszej teorii. Jesteśmy już w ostatniej misji z domem, jest to misja poboczna, a dokładniej należy do misji Nieznajomi i Dziwacy.
Hey, what's up, my nigga? Good to see you, dog.
Jej nazwa to niewliczone ryzyko dla osób, które chciałyby wiedzieć.
That asshole's about to kill himself. Which asshole?
Już kiedyś nagrywałem teorię z tej misji, oczywiście macie ją w karcie, warto obejrzeć, a jest ona związana właśnie z tym psem.
Oh, that Burger Rasta guy. Shit, whatever.
Psem przewodnikiem, który doprowadzał nas zawsze do doma, a także doprowadził nas do jego końca.
You're obligated to tell me.
I oczywiście na początku pokażę wam, jak ta misja wygląda normalnie.
You really don't give a shit, but you'll just say it this way?
Dla osób, które nie grały w GTA, będzie to po prostu zobaczenie tej misji, a dla osób, które grały, będzie to małe przypomnienie, więc myślę, że możemy pominąć tą cutscenkę, ponieważ ona jest nieważna.
You mean this way? But you're about to get cast in a movie role more suitable to your talent? Oh, shit, all right, dog.
I możemy teraz iść do doma, który znajduje się na tamie. Tam go powinno być widać. No i widać go. Czubek chce skoczyć z tej tamy, dlatego biegniemy jak najszybciej, żeby zobaczyć, jak on skacze i jak on zginie. I zobaczymy potem, czy będziemy mogli go w jakikolwiek sposób uratować. Mam już kilka pomysłów na to, ale zobaczymy, czy się uda, czy jednak nie. Jak na razie musimy do niego podejść. Niestety nie mogę biec, więc podejdźmy tak, jak jest.
Man, what the hell is he doing?
Dom jest przygotowany do skoku, oczywiście bez spadochronu, do wody, której właściwie tam nie ma. Płynie jakaś malutka rzeczka, ale nie na tyle, żeby
Hey, Don, what the hell you about to do, man?
Nothing.
zamortyzować upadek.
It's perfectly safe. <laughs>
Like last time, huh?
Yeah, if I don't hit your vagina on the way down. <gasps>
Hey, man, I ain't too sure about this one. Man, that motherfucking dog was the real deal.
What dog?
I don't know how to explain it, man.
Well, it's your call.
Jak widzieliście, Dom wykonał skok wiary, niestety nie udało mu się, ale my teraz przechodzimy do sprawdzania naszej teorii i zobaczymy, czy będziemy mogli uratować Doma przed śmiercią.
Dumb idiot.
Dlatego teraz wjeżdżamy! Przed nami pierwsza próba, dlatego zaczniemy od czegoś prostego, a dokładniej użyjemy teraz map editora i cofniemy Doma. Przynajmniej spróbujemy, bo nie wiem, czy będzie to możliwe. Jeżeli to się uda, to cofniemy go za barierki i zobaczymy, jak i czy w ogóle wykryje to gra. Dobra, możemy zaznaczyć Doma, mamy go zaznaczonego, dlatego teraz go cofnijmy. Zobaczcie, cofnęliśmy Doma. Poczekajcie, może go przesunę na tą stronę. Zobaczcie, no wygląda normalnie, jakby przynajmniej nie chciał skakać z wysokości dużej. No zobaczcie, teraz jakby chciał po prostu zeskoczyć z tego murka. Okej, wygląda to dość obiecująco. Teraz przenieśmy nas tutaj. Myślę, że w to miejsce i sobie normalnie przejdziemy. Zobaczymy, jak będzie teraz wyglądała cutscenka. Popatrzcie, jak to wygląda.
Man, what the hell is you doing?
Okej, dom wygląda komicznie na tym murku. Jakby chciał się odbić od tego ogrodzenia i po prostu zeskoczyć na dół. Jak na razie nic się nie dzieje. Cutscenka się nie odpaliła. Okej. Czy zbagowaliśmy grę? Dobra, podchodzimy, patrzcie!
Hey, Don, what the hell you about to do, man?
O nie, co się stało? Dlaczego on się przeteleportował?
Nothing.
It's perfectly safe.
Widzieliście, mieliśmy cutscenkę i dom stał po tamtej stronie, a nagle się
Like last time, huh?
Yeah, if I don't hit your vagina on the way down.
przeteleportował. A to nie jest filmik, to jest po prostu cutscenka.
Hey, man, I ain't too sure about this one.
Zobaczmy, czy dom wróci na tamę, czy jednak zginie, jak zawsze.
Man, that motherfucking dog was the real deal.
Nie będę pomijał, po prostu
I don't know how to explain it, man.
Well, it's your call.
sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. No dobra, skaczę. Ale czy teleportuje się z powrotem tam, gdzie go postawiliśmy, czy jednak będzie na dole? No sprawdźmy, jak na razie spada, wszystko jest tak samo, ale czy wróci, czy nie wróci? Ja już noclipa odpalę. Okej, mamy odpalonego noclipa. Nie no, tutaj Doma nie ma, więc tak, niestety zginął, dlatego przechodzimy od razu do kolejnej próby. Pierwsza próba już za nami, niestety była to próba nieudana, ale my się nie poddajemy, znowu wracamy i tym razem także będziemy używali map editora. Jednak teraz nie będę zmieniał pozycji Doma, nie będę go nigdzie przenosił, a po prostu się w niego wcielimy. Zobaczymy w ogóle, czy będzie to możliwe i czy po prostu nie wywali nam gry, ale dobra, zamieniliśmy się w Doma i zobaczcie, mamy jego perspektywę.
Yeah, this is living right here.
Widać, jak on tutaj sobie zwisa. Okej. Czy mogę włączyć pierwszoosobową perspektywę?
All in the mind, all in the mind.
Możemy, no zobaczcie, jesteśmy teraz domem. Czy mogę skoczyć? Nie no, nie mogę nic zrobić, mogę tylko obracać głową i patrzeć, jak to widzi właśnie dom.
Yeah, your God, your magnum opus.
Okej, ciekawe. Poczekajcie, przenieśmy jeszcze Franklina. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, kiedy to my będziemy domem. W ogóle dom tutaj rozmawia normalnie. Coś się Glitchuje, okej. Franklin nic do nas nie mówi, ale my jesteśmy domem, nie możemy kompletnie nic zrobić, okej. Dom mówi cały czas do siebie, nie zauważa, że jest tutaj Franklin. No dobra, zamieńmy się teraz z powrotem Franklina. Franklin idzie do nas, okej. Czy odpali się?
Hey, Dom, what the hell you about to do, man?
Odpali się cutscenka. Dobra, teraz zamieńmy się w doma. O nie, nie możemy się teraz zamienić w doma.
Like last time, huh?
Nie możemy się teraz zamienić w doma, więc będę musiał jeszcze raz powtórzyć misję.
If I don't hit your vagina on the way down.
Hey, man, I ain't too sure about this one.
No niestety, za późno to zrobiłem, ale wiem, jak to zmienić, dlatego wracamy już za chwilę.
Man, that motherfucking dog was the real deal.
Jesteśmy z powrotem i mam plan, jak to zrobić. Po prostu na początku muszę sobie wszystko przygotować. Zamienienie się w doma, jednak nie będę tego jeszcze robił. Ok, mamy przygotowane, wszystko fajnie i teraz możemy przenieść Franklina, żeby wszystko się załadowało, a my zamienimy się w doma, jak tu będziemy, dobra.
Man, what the hell is he doing?
Jeszcze raz, wszystko mamy przygotowane, dlatego teraz zamieniamy się z powrotem w naszą postać i wszystko jest. Sprawdźmy to. Dokładnie tak, jest ustawione na doma, więc teraz na spokojnie możemy odpalić cutscenkę i się w niego zamienić. Zobaczymy, co się stanie, jak będziemy właśnie w jego ciele. Dobra, cutscenka się odpala.
Hey, Dom, what the hell you about to do, man?
I teraz zamieniliśmy się w doma, jesteśmy nim i zobaczmy, jak to będzie wyglądało w tym przypadku.
Like last time, huh?
Yeah.
Okej, coś się baguje, zobaczcie, jak się wszystko glitchuje.
Hey, man, I ain't too sure about this one.
Okej, gra się naprawdę pogliczowała.
Man, that motherfucking dog was the real deal.
Zobaczcie, że na dole już leży ciało doma.
I don't know how to explain it, man.
Okej, tutaj znika nam ogrodzenie.
It's your call.
Psujemy grę totalnie, ale dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądało i czy dom przeżyje, jak będziemy już na dole. W ogóle tam leży jego ciało, zresztą było widać ponownie. Okej, co się stało? Dwa ciała doma. Zginął. Czy jak to będzie wyglądało? Okej. Jesteśmy domem, misja nieudana, ale nie ma powodu wpisanego. Tutaj powinien być powód, dlaczego misja jest nieudana. Śmiesznie by było, jakby było napisane dom nie żyje, ale niestety tego nie ma. Dlatego przechodzimy teraz do kolejnej próby. Patrzcie, co się stało! W ogóle jak czytałem ponownie misję, to jesteśmy domem. Okej. Normalnie idziemy. I czy nasza postać się zamieni, czy cały czas będziemy domem? To jest pytanie. Okej, wszystko się pobagowało.
Hey, Dom, what the hell you about to do, man?
Będę musiał włączyć ponownie grę. Zobaczcie, dom spotyka doma. Dobra, zamienił się teraz we Franklina.
On skacze, czy mogę pominąć? Mogę pominąć za chwilę.
You dumb idiot.
Dlatego skacz, a my pominiemy. Czy tam teraz będą trzy ciała? Dobra, jesteśmy domem. Nie no, co się tutaj stało? Tak, jesteśmy domem. Kamera się pogliczowała, a na dole leżą już trzy ciała. No naprawdę się wszystko nieźle popsuło, dlatego teraz muszę zresetować grę, żeby na pewno nic nam nie przeszkadzało, bo naprawdę mega ją pobagowaliśmy. Ja już po restarcie, dlatego przechodzimy teraz do kolejnej próby i w tej próbie użyjemy metody dość prostej, a dokładniej wejdziemy w ustawienia gry i będą to ustawienia grawitacji. Zobaczcie, że mamy ustawioną standardową grawitację ziemską, a my to zmienimy na grawitację księżycową, dlatego teraz to zmienię. Dobra, to nie jest ta. I mamy teraz ustawioną inną grawitację. Oczywiście pokażę wam, jak to działa normalnie na naszej postaci. Może wejdźmy trochę wyżej. Czy tutaj jest gdzieś drabina, czy jej nie ma? Oto jest pytanie. Jest drabina, więc jeszcze musisz dom poczekać. Ja wam to pokażę na naszym przykładzie. W sumie mogłem przenieść tu Franklina, ale jednak chciałem wam to pokazać normalnie. Zobaczcie, jak on spada. Widzieliście, że przeleciał kawałek i tak powinien lecieć dom, ale zobaczymy, jak to będzie podczas cutscenki, w razie czego ją pominę, no ale dobra, przechodzimy teraz do samej cutscenki.
Man, what the hell? Hey, Dom, what the hell you about to do, man?
Dobra, dom dalej.
Nothing.
Będziesz skakał i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
It's perfectly safe.
Mamy to. Dom skacze. Jest cały czas to slow motion na początku, ale zobaczmy, czy będzie wolniej spadał. No niestety, nie spada wolniej. Powinien, ale niestety to tak nie działa, ponieważ jest to oskryptowane. Ale przechodzimy teraz do ostatecznej metody, do naszej ostatniej próby i miejmy nadzieję, że ta próba będzie tą skuteczną.
You dumb idiot.
Przed nami już ostateczne podejście do uratowania doma i miejmy nadzieję, że ta metoda okaże się być skuteczna, ponieważ jest to być albo nie być tej teorii. Więc zobaczymy, czy uda się go uratować, czy jednak nie. Mamy przygotowanego map editora oraz obiekty, które wykorzystamy do zbudowania ogromnego tarasu i miejmy nadzieję, że ten taras zatrzyma doma, a także go uratuje. Więc ja teraz przechodzę do obiektów, które mam zapisane. Trochę ich jest, ale nie będziemy wszystkich używali, ponieważ niektóre służą nie do tej teorii, a do innych. Mamy tu kontenery, które na pewno użyjemy. Dobra, użyjmy ich tutaj. Tworzymy pierwszą podstawę naszego tarasu i zobaczymy, czy to powstrzyma doma przed zabiciem się, czyli popełnieniem największego błędu w jego życiu. No dobra, myślę, że tyle kontenerów wystarczy. Mamy tu jeszcze mniejsze, to nas nie interesuje. Mamy także piłki, które mogłyby w normalnym przypadku zamortyzować upadek, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w GTA. Dobra, mamy tutaj także ogromną podstawę.
Ja już skończyłem i zamiast tarasu bądź po prostu maty ratunkowej wyszedł nam raczej basen z piłkami. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj taką ogromną podstawę, która utrzymuje to wszystko, ponieważ jakbym użył kontenerów, to by nie wystarczyło, chociaż ich tutaj trochę postawiłem jako podstawę, no ale one oczywiście także się przydadzą. No zobaczcie, jak to wygląda. Ogromne ściany z kontenerów. Tutaj jest wszystko zabezpieczone dodatkowo kontenerami i miejmy nadzieję, że dom to przeżyje, ale musimy teraz przejść do cutscenki, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Czy przeleci, czy jednak jakoś się zatrzyma na naszej tutaj trampolinie ratunkowej z piłek. No zobaczcie, że te piłki się odbijają, więc zobaczymy, jak to będzie z domem.
Hey, Dom, what the hell you about to do, man?
Miejmy nadzieję, że nic nie zniknie, ani się nie zbaguje.
Nothing. It's perfectly safe. Like last time, huh?
Yeah, if I don't hit your vagina on the way down.
Nie no, teraz wygląda na bezpieczne. No zobaczcie, jak to wygląda.
Hey, man, I ain't too sure about this one.
Dom, ty to musisz przeżyć.
Man, that motherfucking dog was the real deal.
What dog?
Musisz to przeżyć.
I don't know how to explain it, man.
Well, it's your call.
Trzymam kciuki za to, żeby się to udało. I miejmy nadzieję, że dom po prostu nie przeleci przez to. Okej, mamy zbagowaną kamerę. I za dużo nie widzę. Skacze? No ale niestety przeleciał przez wszystko, co postawiliśmy. No tak jest to oskryptowane. Chociaż miałem nadzieję, że się zatrzyma, ponieważ w niektórych misjach niektóre postacie potrafią się zatrzymać.
Dumb idiot.
Dzięki temu moglibyśmy je ocalić, ale niestety nie w tym przypadku. Mi nie pozostaje nic, jak powiedzieć, że ta teoria jest po prostu obalona. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować. Również zapraszam Was do filmów o podobnej tematyce, a póki co to by było na tyle.